Świat show biznesu i czerwonych dywanów. Aktorzy, piosenkarze, sportowcy i ludzie z pierwszych stron gazet. Kazul z gwiazdami. Subskrybuj kanał i słuchaj, gdzie chcesz i kiedy chcesz.
Cezary Jurkiewicz w Radiu Wrocław. Dzień dobry.
Dzień dobry.
A ty w szachy jeszcze grasz w ogóle?
A, przy naszej ostatniej rozmowie wspomniałem o szachach. Nie, już nie.
Ale co?
No.
Czemu?
Nie miałem cierpliwości chyba do tego po prostu.
Mhm.
A, i pandemia się skończyła, to też <laughs> nie grałem w szachy, bo nie miałem co robić. I nagle pozwolili nam znowu występować i miałem takie: no okej, wrócę do tego, w czym jestem dobry.
Mhm. Mhm.
Może nie w szachy, w które przegrywam centralnie.
Pytam o to, bo też mam podejście numer 138 w swoim życiu.
Do szachów?
No, ciężka sprawa. Wydaje mi się, że to tak za dzieciaka, jak z instrumentem trzeba zacząć, wiesz, trenować mózg, bo potem nie nadrobisz tego wszystkiego i mnie łoją w tych aplikacjach. Totalnie, nie? To jakieś gambity różne.
No, ja jestem kompetytywny, ja strasznie się denerwuję, jak przegrywam, więc tak samo wiesz, jak grałem w jakieś gry takie, wiesz, nie fabularne, takie, że przechodzisz raz, nie, i to jest interaktywny film, tylko takie, które grasz kompulsywnie, żeby pokonać gościa.
Mhm. Mhm. Konga.
Tak, nie, jakieś StarCrafty czy coś i potem patrzysz, ile godzin w to władowałeś i nic z tego nie wynika tak naprawdę, nie?
Mhm. Mhm.
Po prostu to tylko, żeby poczuć na chwilę dopaminę. No nie jest to zdrowe, <laughs> moim zdaniem. Więc
A napisanie książki? To była dopamina?
nie, zdecydowanie, znaczy to była bardziej, jeśli już idziemy w terminologię biologiczną, to była bardziej serotonina. To była bardziej radość niż taki, niż nie było hormonu nagrody zdecydowanie.
Mhm.
Dopamina to jest wtedy, kiedy jak zostajesz nagrodzony za coś. Na przykład mam dopaminę na scenie, kiedy opowiem żart i natychmiastową reakcją jest śmiech.
Mhm.
Jestem od razu nagrodzony tym.
Mhm.
Natomiast napisałem książkę i nie miałem żadnego śmiechu, żadnego natychmiastowego feedbacku i siedziałem w domu i miałem takie: no i co teraz?
Co ja zrobiłem?
Co dalej, nie? Jakby coś się stanie teraz? Ktoś przyniesie mi te śmiechy, nie?
Mhm.
Wiesz, pocztą czy cokolwiek. Ale nie, ale ja cieszę się, że to zrobiłem. Jakby miałem dużo fanu z pisania.
Mhm.
Sam proces pisarski był dla mnie mega jarający.
Ciekawa to książka, powiedziałeś o niej, nie broni się literacko.
Że się nie broni literacko?
Mhm. Że debiut, że dlatego, że jeszcze szlif, czy że po prostu...
Znaczy nie wiem, czy tak powiedziałem, w sensie powstrzymuję się od powiedzenia czegoś takiego, że się broni, czy się nie broni, nie? W sensie wolę to dać innym do oceny w kontekście tego, że nie jestem pisarzem, nie?
Mhm. Mhm.
Jakby starałem się, żeby była ładnie napisana, żeby były fajnie zredagowane zdania, żeby były literacko zredagowane zdania. W sensie w ogóle ten tekst, żeby był literacko zredagowany, ale stwierdziłem, że nie chcę używać sformułowań w stylu, że jestem pisarzem i że generalnie to się broni literacko.
Mhm. Mhm. Mhm.
Wolę zostawić to innym do oceny.
A, w ten sposób.
Tak, mogę chwalić się, że jest śmieszna, ponieważ to jest to, co robię i w tej kwestii mogę być pewny siebie i czuję, że to nie jest niestosowne, żebym tak mówił.
Mhm. Mhm, mhm.
Tym bardziej, że czytałem tę książkę przed publicznościami. Jakby oczywiście ona nie jest tak śmieszna jak stand-up, że po prostu, wiesz, masz punch za punchem, nie? I co pół zdania jest po prostu śmiech.
Jasne.
Bo to by było, nie wiem, czy to po pierwsze byłoby możliwe, a po drugie nie wiem, czy to by się dobrze czytało, wiesz, 300 stron żartu za żartem, więc
No to chyba jest niemożliwe wręcz.
tak, więc oczywiście nie może być takiej gęstości, ale czytając fragmenty przed żywą publicznością miałem reakcje śmiechowe, a czytałem z tego powodu, żeby się upewnić, że to rzeczywiście jest śmieszne, bo ja tak pracuję.
Mhm. Takie testy trochę, nie?
Tak w stand-upie to działa, że po prostu musimy się upewnić, czy coś działa, czy nie, no bo jest nasze ego, które mówi nam, oj, to jest śmieszne, a z drugiej strony trzeba to skonfrontować z rzeczywistością.
Mhm. A jak często jest tak, że piszesz żart i mówisz, że to jest sobie w głowie, to jest strzał w dziesiątkę, to jest niemożliwe, żeby z tego ktoś się nie śmiał, są testy i nikt się nie śmieje.
Raz na jakiś czas to się zdarza oczywiście, nie?
Aha.
Że mam takie, jak to jest możliwe, że to nie działa?
Mhm.
Przecież to jest najśmieszniejsza rzecz na świecie. No i wtedy próbuję jeszcze 10 razy to powiedzieć na różnych testach, no i po 10 razach mam takie, no jest mała szansa, żeby to zaczęło działać nagle, nie?
Mhm.
I muszę darować sobie ten żart i wsadzam go do szuflady i tylko mnie cieszy. Jestem jedyną osobą, którą cieszy.
No to też ważne.
No też ważne, wiadomo.
To nie jest też pierwszy raz, gdy rozmawiamy o książkach, bo przypomniałem sobie nasz ostatni wywiad i opowiadałeś mi o jakimś estońskim pisarzu i tylko zapomniałem nazwiska.
Tak.
I to jest tak, że ta literatura w twoim życiu jest dosyć ważna. No nie bójmy się takich wielkich słów.
Jest, no. Ja miałem etap, że jarałem się estońskim pisarzem, znaczy on mało, on nie napisał dużo, on napisał jedną książkę i grę, w sensie gra, która jest interaktywną książką tak naprawdę, ale on świetnie pisze.
Mhm. Mhm.
Nazywa się Robert Kurvitz, to nie jest przekleństwo, to jest jego nazwisko. Wypikacie najwyżej jego nazwisko. <laughs>
Nie no, bez przesady.
Ale ja mam to samo z tym materiałem, który teraz, ten, który wczoraj grałem, będę go wrzucał w maju i tam mam kilka słów, które, znaczy nie chcę wchodzić w szczegóły, ale kilka słów, które są uznane za hate speech, mimo że jak weźmiesz kontekst, to jest anty-hate speech, ale fakt, że użyłem te słowa, sprawia, że to jest totalny hate speech, nie?
Mhm. Mhm. Mhm.
Więc tak, ale popłynąłem
A byliśmy w Estonii.
w jakąś dygresję. Przed chwilą śmieliśmy się z Zalewa, że idzie w stronę świadomości, dokładnie to samo teraz <laughs> robiłem.
Tak. No myślisz, że czemu ciebie też nagrywam?
Tak, więc tak, jarałem się nim.
Ogólnie jest tak, że staram się dużo czytać, szczególnie w czasie, kiedy pisałem książkę. Bardzo, bardzo dużo czytałem. To jest coś, co mi Zalew w ogóle polecił i to mi bardzo pomogło, żeby na każde napisane słowo miał 100 przeczytanych, więc poza tym, że bardzo dużo czasu poświęcałem na pisanie, to 10 razy więcej poświęcałem na czytanie jeszcze.
Mhm.
No, więc tak, no, trzeba, czytajcie, czytajcie książki.
No jest oczywiście, jak to u ciebie, dużo takich idei filozoficznych, żarty to przede wszystkim, pokrętne myśli także, ale to jest też tak, książka się tym różni od bycia na scenie moim zdaniem, że możesz to rozwinąć, no bo na scenie nie masz aż tak dużo czasu, żeby się wystrzelać z tego wszystkiego, co tam w głowie jest.
<laughs> Oczywiście tak, tym bardziej, że niektóre koncepty, niektóre refleksje są, powiedzmy, zbyt rozwlekłe na formę stand-upową, nie? W stand-upie masz tak, że musisz wprowadzić jakąś myśl, trzeba ją szybko wprowadzić, żeby ludzie nie stracili zainteresowania i przejść do żartów.
Mhm.
A w książce mogłem sobie trochę pomeandrować i pójść głębiej w pewne refleksje. I tak, jak powiedziałeś, są elementy filozoficzne. Jest dużo sci-fi'u, bo jestem fanem tej dziedziny.
Mhm.
Wiesz, dużo Lema czytałem <laughs> w tym okresie. Dużo opowiadań Lema i tak, to jest jedna z inspiracji zdecydowanie.
Mhm.
Dzienniki gwiazdowe, bardzo, bardzo polecam.
Świetne są. No też miałem etap lemowski, rzeczywiście to taka podstawa, nie? Żeby gdzieś tam się rozwinąć w tym świecie.
Tak, ja byłem w szoku, bo ja czytałem to i nie mogłem w to uwierzyć, bo to jest bardzo stare i to jest takie, ja się czułem, jakbym czytał, jakby to było dobre odcinki Ricka i Mortiego po prostu, nie? Że masz takie wow, nie?
Tak. No.
To było, już nie pamiętam, kiedy to powstało, ale chyba z 50 lat temu, może dawniej.
Fajne, fajne. Mm. No zdradźmy, znaczy nie wiem, czy to będzie zdradzanie, ale tak sobie chciałem zahaczyć o jakieś wątki z tej książki, rozdziały.
Mhm.
Ostatnie słowa na przykład, mamy rewolucję francuską i to mnie urzekło, że tam, nie wiem, sprzedajemy, na czym polega żart, że główny bohater, on <laughs> przedłuża swoją mowę, trzymając już głowę w gilotynie i to przedłuża też jego życie, więc to są takie zabiegi trochę na dobrą rozkminę, co w ogóle się wokół dzieje, nie?
Mhm. Pewnie.
I to nie są też takie rozbudowane formy, tylko po prostu strzały. Trochę jak z żartem, ale tak jak mówię, wydłużone, nie? Że można jeszcze mieć do tego dygresje jakieś.
Tak, oczywiście. W ogóle mój znajomy zwrócił uwagę, szczególnie ten przykład tego opowiadania jest taki, że niektóre opowiadania mają charakter stricte sketchowy, że jakby przełożyć je na sketch odegrany przez aktorów, to by się totalnie sprawdziło.
Mhm.
I to wynika z tego, że ja kiedyś pisałem dużo skeczy. Mieliśmy coś takiego, że mieliśmy zajawkę z paroma osobami ze środowiska, już tam nie wchodzę w szczegóły, bo część z nas pojechała do Chicago właśnie uczyć się komediopisarstwa, no i oni uczyli nas komediopisarstwa bardziej pod kątem pisania skeczy.
Mhm. Mhm.
I oni robili w Chicago tak zwane sketch show, czyli spektakle po prostu składające się z serii skeczy. Technicznie to jest kabaret, tylko po prostu my woleliśmy używać terminu sketch show <laughs> i przyczyny, ale
Ładne, takie nasze.
jeśli mamy być szczerzy, to jest kabaret, umówmy się.
Sketch show.
No i, ale tak, ale też formalnie różniło się na przykład od polskich kabaretów, że na przykład w polskich kabaretach sketch potrafi trwać 25 minut.
Sketch show pod wyrwi groszem. Sobie teraz tak analizuję twoje słowa.
Tak. Że pojedynczy sketch potrafi w Polsce trwać 25 minut.
Mhm.
No nie da się tego zrobić, żeby to trwało 25 minut. A pamiętam, że w Chicago jak oglądałem, to sketch nie trwał dłużej niż 3-4 minuty max, coś takiego. Też w Saturday Night Live też czasami przedłużają do 5, to już mam takie, to już jest długo dosyć.
Mhm.
W każdym razie mieliśmy parę podejść do tworzenia sketch showów z telewizją, jakoś prywatnie też kombinowaliśmy. Tam kiedyś była ATM rozrywka, pisaliśmy z Antkiem Rejentem, Maćkiem Adamczykiem, powstało parę odcinków tego. Więc tak, więc ja wiem, jak to robić i po prostu ja też jak pisałem krótkie opowiadania, to też z automatu włączała mi się ta struktura czasami, że dzieje się jakaś dziwna rzecz i pojawiały się wyolbrzymienia tej dziwnej rzeczy i szybko następowało zakończenie, co też jest uzasadnieniem tego, dlaczego te opowiadania są <laughs> takie krótkie.
Mhm.
To jest moja obsesja na punkcie tego, żeby dobić do brzegu jak najszybciej. To jest coś, co się wzięło z mojego świata komediowego. To jest coś, na co mi ludzie zwrócili uwagę, czytając tę książkę, że za szybko się kończą niektóre opowiadania, że zaczynają czytać, wkręcają się w to, co się dzieje, w klimat, w postacie i nagle koniec, nie? A ja mam... No, tak, ja to rozumiem, tylko ja mam też tak, że ja nie lubię rozwlekać rzeczy, ja lubię, żeby było gęsto bardzo.
Takie etiudy trochę. Mhm.
A jeśli szukać plusów w tym, to to jest świetna książka dla ADHD-owców. Jeśli się rozpraszasz, nie, powiedzmy, czytasz i potem odstawiasz książkę na 3 tygodnie, to to jest książka dla ciebie, bo to jedno opowiadanie ma 3-4 strony max.
Mhm. Tak, tak. No mógłbyś też w newsroomach pracować, redagować newsy, bo to też jest taki wymóg, żeby pisać krótko, zwięźle na temat i przekazywać jak najwięcej treści.
Mógłbym, no. Rozważę zmianę branży.
Albo paskowym być gdzieś też, nie? Bo to też wtedy kwestia zdania nawet. A z drugiej strony odwrócę to, o czym rozmawiamy, bo przy czytaniu tej książki, czy też po przeczytaniu, miałem taką myśl, że kurczę, potrafisz rozśmieszać ludzi, to się sprzedaje w sieci później jako tak, znaczy sprzedaje się przede wszystkim na scenie, ale potem też widać zasięgi gdzieś tam na YouTubie i te rolki, które też cię promowały.
Tak. Mhm.
To jest ta jedna noga. Druga noga to książka, którą napisałeś, jest skończonym dziełem i wszystko w niej się zgadza.
Tak.
Więc zastanawiam się, czemu na przykład współczesna telewizja nie korzysta z usług takich ludzi jak wy, żeby już nie było tylko, wiesz, że to dotyczy tylko ciebie, tylko tak globalnie, nie? Myślałeś kiedyś o tym? Albo w środowisku się o tym rozmawia?
Ciężko powiedzieć, wiesz, jest tak, że kiedyś stand-uperzy chodzili do telewizji, ponieważ nie mieli pojęcia o dobrodziejstwach YouTube'a. Tylko powód, dla którego przenieśliśmy się do YouTube'a, było to, że właśnie w telewizji była niewiarygodna cenzura, która teraz jest na YouTubie. Ale czemu teraz nie korzystają? Ja mam w ogóle wrażenie, że telewizja jest skażona trochę jakimś takim myśleniem biznesowym i tam nie ma miejsca na jakieś wyrażenie się artystyczne tak naprawdę.
Mhm.
Ja w to wierzę naprawdę, ponieważ jak spojrzysz na to, jakie programy powstają w telewizji, to są wszystko kopie z zachodu, nie ma żadnej oryginalnej rzeczy.
Mhm.
Znaczy są wyjątki, nie? Na zasadzie, dobra, powstał teraz ten 1670, ale to nie jest telewizja, to jest Netflix. Ale zdecydowana większość rzeczy to są kopie. Na zasadzie producenci myślą w ten sposób. Tak? Co chcesz zrobić? Taki serial? A było coś takiego na zachodzie? Nie? No to nie robimy tego, nie? Bo po prostu pieniądze muszą się zgadzać. O, tam było na zachodzie i tam zarobiło pieniądze, no to robimy tutaj, nie?
Mhm.
I tyle. Myślę, że to się do tego sprowadza tak naprawdę. Ale wydaje mi się, że główny powód to jest chyba jednak to, że stand-upy w dużej większości są niecenzuralne, ale dobra, może nie, może inaczej, wycofam się z tego argumentu. Podam inny argument. To też znowu wina producentów moim zdaniem. Jak były jakiekolwiek programy, gdzie występowali stand-uperzy w telewizji, to one były organizowane w warunkach, które nie nadają się do komedii. Komedia powinna być robiona w konkretnej do tego przestrzeni. Jest albo teatr, albo wąska przestrzeń, albo klub, tak żeby po prostu reakcje dobrze się roznosiły energetycznie, akustycznie i tak dalej. Oni nagrywali stand-upy, jak były, nieważne, czy to był stand-up u Kuby Wojewódzkiego, czy tam tylko dla dorosłych, czy cokolwiek innego. Nagrywają to w wielkich studiach, gdzie ten śmiech uchodzi, ulatnia się i znika na zawsze w gigantycznej przestrzeni. I to nie są miejsca po prostu do nagrywania komedii, nie?
Mhm.
I jest tak.
Nie było tej chemii.
Tak. I było tak, że organizowali program stand-upowy, on wychodził, w sensie wychodził komik, szło mu źle. Szło mu źle z tego powodu, że to jest źle zorganizowane, a producenci zakładali, nie, ci stand-uperzy nie są śmieszni, wróćmy do jakiegoś tańczenia w sukniach wieczorowych i w garniturach i to będzie się ludziom bardziej podobało.
A słuchaj, jeśli chodzi o teraz, bo ty jesteś dla mnie gościem, który dużo myśli o tym, co robi, dużo analizuje i widać też dużo rozkmin w tych twoich występach.
No.
Nad jaką częścią budowania tego programu teraz najmocniej pracujesz? Co ci teraz najbardziej w głowie siedzi, żeby poukładać ze sobą na scenie w kontekście publiczności?
To jest dobre pytanie, wiesz, bo zawsze przy każdym materiale staram się coś polepszyć, jakby dodać jakiś element, którego nie było poprzednio, żeby się rozwijać, bo wydaje mi się, że to jest ostateczny cel, żeby stawać się lepszym, nie? To jeśli jesteś artystą, to no bo to jest głupio tak trochę, że stworzysz coś i następna rzecz jest gorsza.
Mhm.
Nie myślałem nad tym, co w następnym programie będzie lepsze. Zaczynam powoli dojrzewać do konceptu, że fajnie byłoby zrobić konceptualny program na jeden temat, tak jak Bartkowi Walosowi się udało z jego materiałem, nikogo to nie obchodzi.
Mhm. Mhm.
Ale póki co nie mam innych pomysłów.
Mhm.
Mam wrażenie, że każdy kolejny mam lepszy. Oczywiście to jest subiektywna ocena, ale tak, na ten moment jeszcze nie mam pomysłu.
Mhm.
Myślę nad konceptualnością.
Mhm.
To jest moja ostateczna odpowiedź na to pytanie.
Wybierasz. Odpowiedź C, dobra. A bycie cholerykiem pomaga w stand-upie, w ogóle w kreowaniu, czy ty nad tym zapanowałeś już i to jest jakaś przeszłość?
Trochę zapanowałem nad tym.
Mhm.
No. Wiesz, zawsze coś, wiesz, wraca, nie? Jak jest gorszy okres, to się człowiek denerwuje.
Mhm.
Na scenie się nie denerwuje, to jest najważniejsze. Kiedyś...
No bo tam jest właśnie to mi nie gra, nie? Bo na scenie jesteś taką oazą spokoju, w takim cudzysłowie, o ile można tam taką oazą być.
Tak.
A zastanawiam się, jak to wygląda, gdy są te momenty lądowania, wiesz, gdy kończy się ten występ i trzeba trochę sobie poukładać wokół rzeczywistość, nie? Gdy wracając do tej biologii, od której zaczynaliśmy, czy też chemii w mózgu, dopamina spada i teraz jest zwykłe życie.
Więc tak, zacznę od tego pierwszej części, że faktycznie na scenie trzeba być spokojnym, bo no, jak stracisz panowanie nad sobą, jeśli człowiek ze złości, to publiczność odczuje tę energię.
Mhm.
Jakby publiczność jako całość bardzo dobrze odczuwa emocje komika na scenie. Publiczność jako jeden byt ma bardzo wysoką inteligencję emocjonalną, więc trzeba bardzo uważać, żeby się nie zdenerwować. Były przykłady z ostatniego roku, gdzie komik stracił panowanie nad sobą i to wcale nie było, wiesz, fajne, że generalnie oglądasz to, ej, lubię tego gościa. No nie, nie jest tak niestety. Więc ja wszystkie swoje siły poświęcam na to na scenie, żeby po prostu utrzymać te emocje w ryzach. Jest to czasami bardzo trudne, bo czasami na przykład jest ktoś pijany na publiczności i ja muszę robić w trakcie mówienia tekstu skomplikowane kalkulacje, czy on się nadaje na wyprowadzenie z sali, czy nie, czy zepsuje innym występ. Miałem tak ostatnio, nie? Że na zasadzie bardzo późno, w 2/3 występu zorientowałem się, że ten koleś siedzi i on nie rozumie, co się do niego mówi i on nie rozumie, co ja mówię, więc po co on tu siedzi? I jeszcze gada i przeszkadza innym ludziom, którzy są dookoła. No i jedyne, czego żałuję, że wyrzuciłem go dopiero w 30 minucie występu, a nie w piątej, bo powinienem był to wcześniej, wiesz, wyczaić.
Mhm.
No ja w takiej sytuacji też, mimo że się gdzieś tam, gdzieś w głębi rdzenia kręgowego to się gotuje, ale nie pozwalam temu pójść dalej, żeby po prostu zachować centralny spokój. Natomiast drugą kwestią jest właśnie zejście ze sceny, kiedy właśnie masz mózg zalany dopaminą Jesteś pobudzony. To nie jest dobra rzecz tak naprawdę, bo człowiek chce iść spać, na przykład nawet wczoraj po występie próbowałem pójść spać o pierwszej, leżę i mózg cały czas jest rozpędzony, nie? Wiesz, bo dostałem bardzo dużo nagrody od ludzi tak naprawdę. Więc to jest problematyczna rzecz i też na przykład wydaje mi się, że część komików powinna na przykład korzystać z pomocy psychologów w takiej sprawie, bo na przykład to jest też pułapka, w którą wpadaliśmy, jak byliśmy młodzi, jak jeszcze imprezowaliśmy, jak sięgaliśmy po alkohol, to pierwsza intuicja po zejściu ze sceny jest napić się piwa.
Mhm.
I to jest najgorsze, co można zrobić. To w ogóle psychologowie mówią, że jak jesteś artystą, to po zejściu ze sceny, jak decydujesz się napić piwa, musisz odczekać godzinę, żeby chociaż trochę zeszło, bo tak to tworzy się jakaś szalona mieszanka w twoim mózgu, nie? I impreza kończy się o godzinie 11. I mówię to w kontekście naszej przyszłości, bo wszyscy komicy kiedyś gdzieś tam imprezowali, jak byliśmy młodsi, teraz nikt tego nie robi, bo kapnęliśmy się, że to jest, okazuje się, że niezdrowe bardzo. <laughs> No kto by pomyślał, że alkohol niszczy zdrowie.
Można za to sięgnąć po książkę, twoją książkę, usiąść z nią, przeczytać i dać znać, co się myśli.
Tak jest.
O, teraz właśnie czas dla mediów. Tutaj do kamery pokazujemy. Zaraz zrobimy też piękne zdjęcie na ściance. Cezary Jurkiewicz napisał książkę, patrzy teraz tą książką w wasze oczy i zachęca do tego, żebyście byli blisko tej lektury. A ja dziękuję za Wrocław w imieniu tych, którzy byli na twoim stand-upie i zapraszam cię na nasze kolejne spotkanie. Mam nadzieję, że będzie też o czym pogadać.
Dzięki wielkie. Dzięki za zaproszenie.
Więcej wywiadów z gwiazdami na Spotify. Kazul z Gwiazdami. Subskrybuj kanał i słuchaj, gdzie chcesz i kiedy chcesz.